To tutaj, na ulicy Gerwazego, miasto chce poprowadzić odcinek szybkiej trasy rowerowej, tak zwanej ekostrady. Już dziś samochody mają problem, żeby się tutaj minąć, bo droga ma pięć metrów szerokości. Dlatego ekostrada na tym odcinku przyjmie formę tak zwanej ścieżki pieszo-rowerowej, czyli wszyscy będą wymieszani razem. Rowery, samochody, piesi, hulajnogi. To tak jakby autostrada zmieniała się w drogę gruntową. Genialne. Są tutaj wyjazdy z posesji, mieszkańcy codziennie wyjeżdżają stąd swoimi samochodami. Dorzućmy więc do tego ścieżkę rowerową. Hulajnogi, rowery, duża prędkość. Co może pójść nie tak? Wyobrażacie sobie ten miszmasz? Samochody, rowery, hulajnogi, piesi. Na trochę ponad pięciu metrach szerokości. Totalny chaos. Zero bezpieczeństwa. A to jedna z dwóch kładek, którymi chodzą piesi, w tym dzieci, do szkół. Te kładki będą krzyżowały się z ekostradą. Ktoś to nieźle wymyślił, prawda? Należy się premia. Mieszkańcy Wzgórza Mickiewicza mówią stanowcze nie temu wariantowi. To nie jest planowanie. To jest głupota wbrew zdrowemu rozsądkowi, która tworzy mnóstwo nowych problemów. Ale przecież to Gdańsk, miasto, które działa. Wbrew mieszkańcom.